Bez słów o pielęgnowaniu przyjaźni. Odkąd tylko Ania zobaczyła Polę w przedszkolu, od razu wiedziała, że Pola zostanie jej przyjaciółką. Miała prześliczne brokatowe pantofle, we włosach spinki w kształcie motylków. A przecież Ania najbardziej ze wszystkiego lubi właśnie motyle. To był znak. I stało się dokładnie tak, jak wyobrażała sobie Ania. Od razu bardzo się polubiły z Polą. Na spacerach chodziły w parach. Razem malowały, bawiły się i tańczyły. Papuszki, nierozłączki, tak nazywała je pani przedszkolanka. Dziewczynki chodziły już do zerówki, czyli były najstarsze w przedszkolu. Po wakacjach miały pójść do szkoły. Rodzice zapisali je do tej samej podstawówki. Niestety okazało się, że nie będą chodziły do tej samej klasy. Rodzice wybrali dla Poli klasę B, ponieważ była szansa na naukę drugiego języka obcego już od pierwszej klasy. Dziewczynka miała dziadków za granicą, dlatego rodzice chcieli, by uczyła się co najmniej dwóch języków. Ania tego nie rozumiała i bardzo przeżywała całą sytuację. Będziecie się widywać na przerwach, w świetlicy i po szkole. Czy to naprawdę taka tragedia? Tłumaczył Ani tata. Wszystko będzie dobrze. Ja też miałem wielu kolegów z innych klas. Z niektórymi spotykam się do dzisiaj. Dziewczynka uspokoiła się. Wiedziała, że wujek Poldek i ciocia Krysia to nie jest rodzina, tylko przyjaciele taty ze szkoły. Faktycznie przyjaźń może trwać wiecznie. Z tą myślą Ania zasnęła. Ostatnich wakacji przed pójściem do szkoły dziewczynki nie spędziły razem, bo Ania pojechała na całe dwa miesiące na Mazury z mamą. Dziewczynki obiecały dzwonić do siebie jak najczęściej i wysyłać zdjęcia z telefonów mam. Początkowo rozmawiały ze sobą prawie codziennie, ale po jakimś czasie Ania zaczęła zapominać. To do późna siedziała przy ognisku nad jeziorem, to ganiała za szczeniakami, to jechała z wujkiem na targ wybrać cielaczka. Kilka razy zdarzyło się, że Pola dzwoniła, a Ania nie oddzwaniała. Gdy wakacje dobiegły końca, Ania od razu chciała pobiec do Poli i wszystko jej opowiedzieć. Przywiozła jej drewnianą figurkę konika, którego wystrugał wujek. Pola jednak wyjechała i miała wrócić dopiero na rozpoczęcie roku. Ania poczuła się niepewnie, bo przyjaciółka niczego nie mówiła o wyjeździe. Zapytała mamę, czy coś słyszała. Ach tak, mama Polusi mi wspominała. Pojechała do babci w Niemczech.
Pola nic mi nie mówiła, a miałyśmy razem wybrać zeszyty, piórniki i tornistry, powiedziała naburmuszona Ania. Pola do ciebie dzwoniła, ale ty ciągle miałaś ważniejsze sprawy. Trochę zaniedbałaś przyjaciółkę. Może dlatego nic nie mówiła, powiedziała mama, a widząc jej smutną minkę dodała: niedługo wróci i wszystko się uda naprawić, zobaczysz. Niebawem okazało się, że Pola wróci dopiero w drugim tygodniu września, a tymczasem zaczął się rok szkolny i dzieci pomaszerowały trochę zdenerwowane do szkoły. Ania usiadła w trzeciej ławce pod oknem, a po chwili dosiadła się do niej wesoła, jasnowłosa dziewczynka. Siedziała chwilę nieruchomo, w końcu powiedziała: Cześć, jestem Justynka, zostaniemy koleżankami? Wypaliła trochę niezdarnie. Ania uśmiechnęła się i przytaknęła. Dziewczynki dużo rozmawiały. Okazało się, że lubią psy, takie samo jedzenie i czytanie to całkiem dużo wspólnego. Momentalnie stały się nierozłączne. Justynka była bardzo miła, pożyczała Ani kolorowe żelowe długopisy i zawsze chciała się z nią bawić. Gdy Pola wróciła do Polski, w szkole była zagubiona. Dzieci czuły się już swobodnie, a ona nie znała nikogo. Do tego dzieci w klasie zaczęły już siadać w parach, a ona musiała siedzieć sama w pierwszej ławce. Trochę obawiała się też pani nauczycielki. Hmm, nic dziwnego, że na przerwie szukała Ani. Pobiegła pod jej klasę, ale zobaczyła, jak jej przyjaciółka rozmawia z inną dziewczynką. Zawołała ją. Nic. Zawołała drugi raz. Nic. W końcu jakiś chłopiec podszedł do Ani i pokazał na Polę palcem. Lecz Ania pomachała tylko Poli i wróciła do rozmowy z koleżanką. Nawet do niej nie podeszła. Pola wróciła do klasy bardzo smutna. Po szkole mama obiecała Poli, że odwiedzą Anię. Zaszły do jej mieszkania w drodze na lody, ale okazało się, że mama dziewczynki zawiozła ją na zajęcia z baletu, na które chodzi z Justynką. Pola niczego nie powiedziała, ale mocniej przytuliła się do mamy. Czuła, że straciła przyjaciółkę. Po niedługim czasie Pola poczuła się w klasie lepiej. Lekcje dodatkowego języka bardzo jej się podobały. Znała wiele słów po niemiecku. Miała zatem mało czasu na myślenie o Ani i o zdradzonej przyjaźni.
Ania natomiast spostrzegła, że Justynka wcale nie zawsze jest miła. Obgadywała inne koleżanki, śmiała się z ich ubrań i włosów, a gdy powiedziała, że Pola jest dziwna i chyba nie umie mówić i dobrze, że nie chodzi do naszej klasy, miarka się przebrała. Nie mów tak, to moja przyjaciółka, powiedziała stanowczo Ania. Ja jestem twoją przyjaciółką i masz mnie słuchać, wypaliła Justynka z zagniewaną miną. To ja nie chcę już z tobą siedzieć i się przyjaźnić, wrzasnęła Ania i zabrała swoje rzeczy do pustej ławki, która stała przy drzwiach. Siadła i aż dyszała ze złości. Pomyślała o Poli. Czy faktycznie zachowała się jak przyjaciółka? W ogóle się z nią nie widywała na przerwach. Ciągle Justynka gdzieś ją ciągnęła i gdy Ania już chciała pójść pod salę Poli, rozlegał się dzwonek. Postanowiła to zmienić. Wieczorem poprosiła mamę, by zaprosiła Polę i jej mamę. Znalazła konika, którego miała zamiar podarować przyjaciółce. Pola przyszła następnego dnia. Dziewczynki siedziały w pokoju bez słowa. Wreszcie Ania podała Poli figurkę. Dziewczynce się bardzo spodobała. Uściskała Anię i roześmiała się głośno. Ania też się roześmiała. Nie trzeba było nic mówić. Prawdziwe przyjaciółki rozumieją bez słów.